Witam. Wiem, że dawno nie nagrywałem, ale no po prostu załatwiałem sprawę. Miałem dużo na głowie ostatnio, przez te kilka miesięcy. Nie stawiałem nic na YouTube'a, ale po pierwsze mam kilka tematów, które mogą zaciekawić, ale mogą też oburzyć innych ludzi. Na przykład, nie wiem, pisowców, ale mniejsza z tym. Ogólnie chciałem pogadać o co się dzieje na, jak to się nazywa, na granicy polsko-białoruskiej. I moja teoria jest taka, że Łukaszenka to jest po prostu skończony, tak powiem niegrzecznie, że debil. Dlatego, że on myśli, że Putin mu pomoże. Nie, nie pomoże. To jest na korzyść tylko Putina, bo Putin tak samo zrobił z Ukrainą. Chciał pomóc Ukrainie, a naprawdę zabrał Krym. I to samo będzie z Białorusią. Bo Łukaszenka jest naiwny. On myśli, że tak, Putin tak, oddziały tam zbiera, tam wszystko ten, a to jest tylko prowokacja, żeby zająć tam trochę Białorusi. On tak naprawdę do Polski nic nie ma. A to, że Łukaszenka po prostu jest skończonym debilem, Białorusini tak samo, ci, którzy są pod nim, słuchają go się, no to to są skończone no matoły, no tak powiem szczerze. A PiS w ogóle nic nie robi w tej sprawie, nic, kompletnie. To też może być trochę o rządzie naszym, ale no, mowa tutaj o granicy. I było to, że strzały były od żołnierzy tam uzbrojonych w stronę polskich żołnierzy Straży Granicznej i w ogóle policjantów i tam no tej, jak to się nazywa, no służb, ogólnie służb. I my nic z tym nie robimy, my nie chcemy się dać sprowokować. Po pierwsze, Białoruś nas nie zaatakuje, to są prowokacje. Po drugie, nie wiem czemu się nie bronimy. Stawiamy jakieś, nie wiem, zasieki.
Co to łatwo idzie ten. A po drugie, czemu my nie chcemy przyjąć, znaczy przepuścić migrantów przez Polskę na Niemcy? Przecież oni by poszli sobie dalej i tyle. By jakaś eskortowali ich, czy coś w tym stylu, a nie kurde na tej granicy siedzą i po prostu no ja współczuję tym ludziom, co tam mieszkają przy tej granicy, tak naprawdę, bo o to chodzi, że po prostu mogą wejść, ale okej, mniejsza o to. Ludzie też im chcą pomóc ogólnie, tak samo jak wszyscy. Tak myślę tym migrantom, bo czym oni są winni? Oni przyszli, kurde, nie wiem, tam z Afganistanu, czy tam z Iraku, jak tam słyszałem, tam już dawno to było w wiadomościach, że tam ci, no ci dżihadziści, czy jakoś tam Araby, no tak powiem, no Araby, no. Islamiści w ogóle, że tam przejęli ten, że tam Polacy tam się wycofali, czy nadal się wycofują, czy tam Amerykanie, czy Ruskie, nie wiem, czy tam Francuzi. Ale się ponoć, ale się wycofują, czy już się nawet wycofali. I oni chcą bezpiecznego życia, spokojnego, tak jak my wszyscy, a nie, że ktoś będzie im to utrudniał. No kurde, no rząd PiS, kurde, nie myśli. Tak samo cały ten Kaczyński, co prowadza się z kotem, Macierewicz, Duda to już tam nie wiem, czy tam istnieje, czy nie istnieje, bo go nie widać w ogóle. No i ogólnie pisowcy, no tam cały ten Terlecki w ogóle ci pojeby. Ale do czego zmierzam? Po prostu przepuścić ich przez Polskę na granicy z Niemcami, czy nad im pomóc, a nie kurde, że bo tirowcy nasi i w ogóle inni chcą, przewożą ich busami na granicę z Niemcami, przewożą i to od każdego tak jak się dowiedziałem, przeczytałem tam, no tam z różnych źródeł, że 300 euro za osobę. 300 euro za osobę. Razy 4. 300 razy 4 masz 1200.
1200 zł za osobę. To kurczę, pomyślcie, ile to jest kurde hajsu. A rząd o tym nie myśli. Rząd myśli tylko jak dobrze zrobić kurde pod siebie, pod sobą. I tak powiem, mieć wyjebane kurde na ludzi, nie? Tym bardziej to co oni teraz robią w ogóle. Ale ja popieram tych, co strajkują i w ogóle. Moim zdaniem to jest dobrze i to pomoże. A jak nie pomoże, no to jedynie jest inne wyjście, inna opcja. Bo są różne opcje. Tym to się musicie sami domyśleć, bo ja tutaj nie będę takich pomysłów dawał, bo to nie jest ten kanał. Ja tylko mogę skomentować to, co robią. I komentuję. I to są... Ogólnie to są... No pojeby. No PiS... Fakt faktem. No ludzie wybrali PiS, bo tam 13 obiecywali, 14 obiecywali, 500 plus. Gdzie jest to? Trzynastek. Trzynastek nie ma. Czternastek nie ma. W ogóle. Czternastek nie ma w ogóle. Trzynastek? Trzynastki? To raz mój dziadek tylko dostał. Tylko raz. Trzynastkę. A potem i do tego czasu nie widać. Gdzie to jest? Nie ma. Bo ludzie dali się kurde nabrać na kolejne 3 lata, na kolejne 3 lata. Tym razem to będzie chyba 2 lata teraz? Tak, 2 lata. 2 lata zostały chyba Dudzie PiSowi do końca, tak powiem, jego działalności. No ogólnie to Kaczyńskiego działalności. Bo on rozwali tą Polskę i już rozwalił. Rozwalił tą Polskę. Kłótnia z Czechami o węgiel, gdzie zamiast się z nimi ugadać, to nie. Płacimy kary. W milionach. Do Brukseli i w ogóle. No znaczy tam do Unii, tam do siedziby tam tej Unii Europejskiej, nie? A my się kurde słuchamy Węgrów. Tego kurde, no nie wiem, tam pojeba, kurde, tam tego prezydenta. Jak zamiast trzymać się, nie wiem, z Amerykanami, czy z Niemcami, Francuzi, Ruskie i Anglia, to my nie, z Węgry, tylko Węgry.
I chcemy za to jeszcze pieniądze. Zamiast, że po pierwsze nie spłacamy długów, tylko bierzemy. No to fakt faktem. Oni mówią, że to jest dla Polaków. Te pieniądze, co oni biorą. Nieprawda. Oni biorą to dla siebie. Rząd bierze dla siebie. Bo nie widać tego, żeby ludzie mieli. A ceny rosną. Ceny rosną cały czas. W sklepach spożywczych, w piekarniach, w ogóle wszystko. Wszystko rośnie w górę. Paliwa, gaz, ropa. Gdzie teraz ropa i benzyna jest po 6 coś. 6 złotych. 6, no tam 6 z groszami, coś tam 6, 10 groszy, jak widziałem dzisiaj, jak jechałem. I to jest najlepsze, że Łukaszenka chce odciąć nam dostawę gazu chyba, czy tam albo benzyny. Już nie pamiętam, ale poprawicie mnie w komentarzu najwyżej. I zamiast się ugadać z Putinem, nie. My się kłócimy. Bo no oczywiście rząd ma rację, nie? Rząd ma rację. Rząd nie ma racji. Nigdy jej nie będzie miał. Dopóki będzie rządził PiS, nie będzie miał żadnej racji i nikt mu tego nie przyzna. Dopóki kaczka się nie wyeksmituje z tego, to nie będzie. A oni wszyscy go słuchają tak naprawdę w tym. Nikt tam nie ma własnego głosu, tylko on tak, bo z Unii to tam sobie premię popodawali tam wzwyż te, ile tam wynagrodzenia tam będą mieli, popodpisali sobie wynagrodzenie, nie? Tam w gazecie tam pisało, nie? Kiedyś, pamiętam chyba z miesiąc temu, że o kilkaset tysięcy w górę. Za co? A gdzie Polacy to mają? Nie mają. I musisz, i musimy tak powiem, zapierdalać. Będziemy musieli zapierdalać 24 godziny na dobę, żeby wyżywić rodzinę, wstać, żeby coś kupić do, nie wiem, do życia, no. Bo przecież z czegoś trzeba żyć. Trzeba jeść, nie wiem, trzeba jeść, pić, nie wiem, ubierać się, żeby... Bo przecież ciuchy to się drą też czasami, od czasu do czasu, sam wiem po sobie. Albo wyrasta się z nich, albo już są niemodne i w ogóle, jak to niektórzy mówią.
I ludzi na to nie będzie stać. Bo zaczną się, będzie w górę, poszło, szło w górę. Cały czas będzie szło w górę ceny. Ja nie wiem, kiedy to się obniży, kiedy to się skończy, ale to się nie skończy za rok, nie skończy się w tym roku, ani w przyszłym, ani w kolejnym, dopóki będzie rządził PiS. Bo ludzie się wkurwią, już się wkurwili. Ja wiem o tym, że się wkurwili. Ja też się jestem wkurwiony na ten rząd. I powiem tak, że ludzie zaczną kraść, bo nie będzie stać ich na... No znaczy nas, powiem nas, no, nas nie będzie stać, no. Bo ja to też jestem taki jak wy, że nie lubię PiSu, bo nienawidzę, no. Szczerze to dla mnie każda inna partia jest lepsza niż PiS i ta, jak to było, republikańska, czy jakoś tak, tak to było, nie wiem tam. Zjednoczona, kurde, Zjednoczona Prawica, kurde, coś w tym stylu. No. I ogólnie chciałem jeszcze powiedzieć, że no, róbcie to, co robicie, no. Piszcie, wstawiajcie, kurde, posty, wszystko róbcie. Tak naprawdę, bo to pomaga, to ludzi budzi. Ale tak naprawdę to też się za dużo ludzi za późno się obudziło. Nie mówię, że młodych, bo młodych, ja też jestem młody. I my młodzi się w porę obudziliśmy, bo tak naprawdę chcemy równości, chcemy spokoju tak naprawdę, żeby było jak najlepiej w Polsce. A nie, kurde, żarcie się pomiędzy sobą, to nic nie da. Bo co? Bo teraz to nie wiem, czy większość, bo na pewno mniejszość jest za PiS-em, no. Na pewno ci starzy, no tak powiem, no starsi ludzie, no tam starzy ludzie, no już tak emeryci, no powiem, no grzecznościowo emeryci, no. Niektórzy są za PiS-em, bo ich przekupili. I jak widziałem ja ten filmik, ktoś udostępnił tam na takiej grupie tam, że jakaś babka się wypowiadała, że o, Kaczyński to dobrze robi, Duda jest świetnym człowiekiem, chwalić go, kurde, głaskać go po główce, w ogóle wszystko dobrze robi. Jej to pasuje, co oni robią. Jak pasuje, to niech zobaczy na ceny, a nie, bo to była emerytka. I co, że ona może, nie wiem, emerytury może, nie wiem, co starcza jej na to wszystko?
Starcza? Bo ja nie wiem, ja nie wierzę, żeby jej starczało. I tak chwali. A ja nie chwalę. Bo przyznam się wam się, no zarabia się te no prawie 2000, 2000 coś, no 2100, no z 200, no. No jak każdy, kurde, zarabia. Praktycznie tak. No nie każdy zarabia, więcej zarabiają ludzie, no. Ale no gdzie, no skąd wziąć pieniądze, no na to wszystko? Kraść? Chyba nie. A tym bardziej, że było też z tą 30-latką, tak, 30-latką, że bo żeby nie mogli ten, żeby przeczekała poród, tak? I płód, nie? Żeby obumarło. Obumarło. Lekarze. I to PiS na to pozwala, tak? I ona umarła. Z czyjej winy? Z PiSu winy. PiS, bo PiS tak zarządził, że nie można <coughs> aborcji zrobić. To kurde, to dziecko ma się męczyć? I matka? I, no znaczy rodzice? Mają się męczyć? I to dziecko? A co rodzice są winni albo to dziecko? Nic. Nie są winni. To PiS jest winny wszystkiemu. On tak robi, żeby ludzie mieli pod górkę, a nie z górki. Wszystko pod górkę robi. Więc ci, którzy może pierwszy raz będą oglądać mój kanał, znaczy tam te filmiki to poprzednie to tam nieważne, bo miałem też inny kanał do tego, ale no zapomniałem o nim, zapomniałem hasła w ogóle wszystko. Dlatego na tym nagrywam, na starym. I także no ci, którzy są za PiS-em, no to zastanówcie się trochę, bo my, którzy nie są za PiS-em, którzy chcą równości, sprawiedliwości, przede wszystkim sprawiedliwości w Polsce, a nie, że Polski Ład. Co to jest Polski Ład? Gdzie macie ten Polski Ład? Nie ma Polskiego Ładu. To jest wymysł Morawieckiego. Morawiecki wam ciska kity, że Polski Ład jest. I będzie ten Polski Ład. Co on tam mówi w tym wiadomościach, kurde? W tym, nie wiem, w tym pseudo wiadomościach jego.
Bo ja nie rozumiem. On tam papla, kurde, będzie paplał, będzie tak skakał, kurde, jak Kaczyński mu zagra, nie? Co nie? Sorry, że tak się zakręciłem, ale przyzwyczajenie. No. No ale tak jak mu zagra Kaczyński, nie? Tak mu powie, tak masz powiedzieć przed wystąpieniem tak i tak i tak, to masz powiedzieć, tam masz kartkę, tam ci wydrukowałem, co masz powiedzieć, masz mówić. Tyle, zapłacę ci za to, nie? A nie przejmuj się ludźmi, nie? A ludzie są głupi. Tak Kaczyński myśli. To jest jego myślenie. To jest jego myślenie. Przecież tak serio, to ja wam powiem, że ja pracuję na rozbiórce. Rozbiórka samochodów, nie? Aut, w ogóle busów, aut różne te, nie? Takie te. Odzyskiwanie tych... odzyskiwanie rzeczy w ogóle, nie? Dzisiaj wywoziliśmy materiały te od foteli tych, od samochodów, te w ogóle te materiały, nie? Takie gąbki w ogóle, nie? Szef powiedział, że kiedyś przed rządem PiSu nie było mniej płacone za wywózkę, bo my to wywozimy tam w takiej pewnej miejscowości i że za to płacił mniej, a teraz płaci więcej, 2000 za jedną przyczepę, taką, no nie wiem, jakby to powiedzieć, na 2 metry? 2 metry coś? A szerokość, no nie wiem, może 10, 8, 10 metrów? To jest nie do pomyślenia. Za taką przyczepę 2000 złotych plus 500 za utylizację. Czyli macie razem 2500 złotych. I on musi to zapłacić. A skąd wziąć pieniądze? A my musimy zapierdalać tak naprawdę. Więc to tyle. Kolejny odcinek, nie wiem, będzie może jutro, może w niedzielę. Ale do poniedziałku będzie filmik jakiś. Więc trzymajcie się i nie dajcie się sprowokować. I róbcie to, co robicie. Strajki, w ogóle wszystko. Jak nie, to będzie więcej. <laughs> Trzymajcie się. Na razie. Cześć.